W czasach koronawirusa społeczeństwo pomaga sobie najbardziej, a dziś gościmy w domu Senior Wigor w Strzegomiu. Tutaj przed Państwem dzielny team, który postanowił włączyć się do akcji Uszyj maseczkę dla seniora. Akcja w tej chwili zakończyła się całkiem dobrym wynikiem, bo tych maseczek powstało już prawie 1000. A z nami jest pani Anna Jarosińska, kierownik Domu Dziennego Pobytu Senior Wigor w Strzegomiu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I może zacznijmy od statystyk. Ile dni zajęło uszycie tych wszystkich maseczek?
Uszycie maseczek od wykrojenia po uszycie, wysterylizowanie 7 dni.
Kolejny ogień pytań, <laughs> czyli ile metrów materiału Państwo zużyliście na przygotowanie tych maseczek?
W tej chwili zużyliśmy około 200 metrów kwadratowych.
Był problem z pozyskaniem surowca?
Tak, właśnie tutaj okazał się największy problem, dlatego że na sam materiał czekaliśmy ponad 2 tygodnie.
A jeszcze podpytam o rzecz jedną. No właśnie, co z tymi gumkami, bo widać i słychać, że to jest najbardziej problematyczny w tej chwili materiał.
No niestety, ale gumki teraz zdobyć to albo mają cenę bardzo zawyżoną, albo ich nie ma, więc to jest duży problem. Myśmy ściągali z wielu, z wielu sklepów, które się tym zajmują, no ale na dzień dzisiejszy jest duży, duży problem.
Maseczki mają otrzymać seniorzy, wszyscy seniorzy z gminy Strzegom, a właściwie wszyscy ci, których napotka policja. Na jakiej zasadzie będzie wyglądała dystrybucja tych maseczek?
Przekazaliśmy także policji maseczki takie jednorazowe do użytku, a bawełniane, takie jak ja teraz mam, to są wielokrotnego, dokładnie do 60 razy używania i odpowiedniego też prania, żeby to też nie było, że maseczki będą ściągane i w kieszeń chowane. Cała instrukcja jest przy każdej maseczce, która jest osobno pakowana z instrukcją i maseczki będzie rozdawała policja, która przemieszcza się po Strzegomiu. Też to jest celem zabezpieczenia, żeby nie włączać w to jak największą grupę ludzi, bo jest to ryzykowne.
Co będzie z tego miała policja?
No właśnie dostaną maseczki jednorazowe.
Bardzo proszę, a w takim razie jak Państwo przygotowywaliście te maseczki do dystrybucji? Dużo mówi się o higienie, dużo mówi się o tym procesie dezynfekcji wstępnej. Czy tutaj Państwo zastosowaliście jakąś specjalną procedurę?
Tak, maseczki były ozonowane, przygotowane najpierw sterylnie do zapakowania i później po ozonowaniu w sterylnych warunkach były pakowane.
Podpytamy teraz panie z teamu Dziennego Domu Pobytu Senior Wigor, co sprawiało najwięcej trudności podczas przygotowywania, podczas szycia, wykroju, a właściwie co było tym najtrudniejszym procesem? Może szycie, może wykrój?
Jak wcześniej szefowa powiedziała, te gumki, dość, że ich brakuje, to są jeszcze trudne do wszycia, na przykład w maseczkę, wysmykiwały się. To nam najbardziej sprawiało problem.
Największe wąskie gardło przy przygotowywaniu tych maseczek?
Nauczyć się szyć na maszynie.
Myśmy tutaj kroili maseczki, cały wykrój został przygotowany, później proces krojenia, bo to były jednorazowe i te wielokrotnego użytku, ale były panie, które szyły w domu. To były panie z klubu Senior Plus z Jaroszowa, panie z Misia Uszatka i kadra i rodzice tych dzieci. I oczywiście były także pojedyncze tutaj osoby, które się zgłosiły. Pani Ewa, pani Krysia, pani Helenka, Danusia i Joanna. Ale też byli sponsorzy, pani Sabinka i prywatne pogotowie na sygnale, które podarowało nam materiał.
Dbacie Państwo o seniorów w mieście. Ta akcja jest właściwie mierzona we wszystkich seniorów. A co możecie Państwo powiedzieć o tych Państwa podopiecznych, o seniorach, którzy są uczestnikami Państwa zajęć? Macie z nimi w tej chwili kontakt?
Tak, nasi seniorzy są z naszej strony zaopiekowani częstymi telefonami, które wykonujemy. I wiemy, że są bezpieczni, czują się bardzo bezpiecznie, z rodzinami są, nie wychodzą z domów, ale w dniu dzisiejszym także w ramach też zbliżających się świąt dostali od nas upominki, kwiatuszki i maseczki.
Czego można w takim razie życzyć, bo no cóż, święta Wielkiej Nocy zbliżają się wielkimi krokami. Będą to na pewno wyjątkowe święta, choćby z tego względu, że sytuacja jest co najmniej nadzwyczajna. Czego można życzyć seniorom w gminie Strzegom? Czego można życzyć państwu jako kadrze i czego można życzyć wszystkim mieszkańcom, którzy tworzą naszą społeczność?
Od tradycyjnych życzeń, takich zdrowych i spokojnych świąt, to ja jednak bym chciała życzyć dużo cierpliwości, żebyśmy ten czas jednak przetrwali w domu, a na pewno się wszyscy spotkamy po tym wszystkim razem i będziemy dalej razem działać, ale tej cierpliwości, żeby mieć na tyle siły, żeby jednak w tym domu wysiedzieć i nie wychodzić, bo to jest chyba najważniejsze w tym momencie.